Szanowni Państwo, czy jest możliwe, żeby ponad stupięćdziesięcioletnia moneta złota była tańsza od współcześnie wybijanych monet bulionowych, czysto inwestycyjnych? Otóż jest to możliwe, a przykłady macie właśnie w tej chwili na ekranie, a ja mam je przed sobą na tacce. Jeżeli interesuje Was tematyka monet o nominale dwadzieścia franków Łacińskiej Unii Monetarnej, zapraszam Was na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Jeżeli materiały, które dla Was przygotowuję, Wam się podobają, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, tym samym nie ominą Was kolejne treści, które dla Was przygotowuję. Podzielcie się również w komentarzach swoją opinią na temat tego, co tutaj przedstawię. Na początku oczywiście drobna informacja. Pamiętajcie o tym, że to, co ja tutaj na moim kanale i w tym filmie prezentuję, to nie są żadne porady inwestycyjne, a raczej hobbystyczne podejście do pięknych przedmiotów, jakie są piękne, w tym przypadku ponad stuletnie złote monety. Słuchajcie, przechodząc do tego, co na tacce, monety dwudziestofrankowe. Mam, słuchajcie, no, olbrzymią przyjemność zaprezentować Wam piękną kolekcję tych monet. Myślę, że one się jeszcze na kilku moich filmach pojawią, bo jest tutaj o czym rozmawiać. Natomiast dzisiaj chciałem zrobić taki krótki wstęp i parę słów generalnie powiedzieć o monetach z takiego punktu widzenia czysto inwestycyjnego, jeżeli chodzi o zakup tych monet. Słuchajcie, Łacińska Unia Monetarna, coś co już się nieraz na moich materiałach przewijała, została powołana traktatem w sześćdziesiątym piątym roku, weszła w życie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym, weszła w życie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym. Słuchajcie, kraje europejskie zdecydowały się ustandaryzować swoją walutę. Efektem tego są właśnie te piękne monety dwudziestofrankowe. Słuchajcie, ten krótki dzisiejszy materiał przygotowałem z okazji tego, że mam dostęp właśnie do takiej pięknej kolekcji monet dwudziestofrankowych i stwierdziłem, że na początek warto powiedzieć parę słów, dlaczego warto tymi monetami się zainteresować czysto inwestycyjnie. Wiadomo, jeżeli chcemy kupić złoto fizyczne, chcemy je kupić w postaci monet bulionowych. Moneta uncjowa zawsze wychodzi najtaniej. Mówiąc najtaniej, mam na myśli stosunek ceny za gram do ceny giełdowej tego złota, czyli tak zwane premium, czyli wszystko to, co płacimy powyżej ceny spot, czyli ceny giełdowej. W przypadku monety jednouncjowej jest najtańsze. No wynika to prosto z tego, że im mniejsza moneta, mamy mniej złota, natomiast koszty związane z wybiciem, transportem, przechowywaniem, obsługą przez sprzedawców i tak dalej, no są takie same jak w przypadku monety większej. Tym samym im mniejsza moneta, tym ten koszt za gram w odniesieniu do ceny giełdowej jest wyższy. Dzisiaj, jak sobie sprawdzałem, nie chcę tutaj podawać kwot bezpośrednio wyrażonych w złotówkach, no bo to się mocno zmienia, ale mniej więcej za cztery do pięciu procent jesteście w stanie powyżej tej ceny giełdowej złota kupić monetę jednouncjową. Monetę o wartości jedna czwarta uncji, żeby ją kupić, to musicie zapłacić gdzieś mniej więcej dziesięć do jedenastu procent, tak? Czyli stosunkowo dużo. Ten problem jest o tyle istotny, że za monetę jednouncjową no, trzeba jednorazowo wyłożyć około ośmiu tysięcy. Bardzo często osoby, które są zainteresowane zakupem mniejszej ilości metali szlachetnych, no nie są w stanie jednorazowo takiej kwoty wyłożyć i też dlatego szukają monet o mniejszych nominałach. I tutaj właśnie wchodzą monety dwudziestofrankowe, gdzie to tak zwane premium, czyli ta różnica w procentach wyrażona powyżej ceny giełdowej. W momencie, gdy przygotowałem ten film, udało mi się najtaniej znaleźć w okolicach sześciu procent. Więc słuchajcie, da się kupić monetę, która ma, zaraz powiem dokładnie jakie parametry, ale tutaj jest mniej niż jedna czwarta uncji i da się ją kupić w cenie w przeliczeniu na gram korzystniejszej niż monety bulionowe współcześnie dostępne w sklepach. Powiedzmy sobie najpierw parę słów na temat parametrów tych monet. Słuchajcie, generalnie powiedziałem o Łacińskiej Unii Monetarnej, natomiast tutaj trzeba zacząć od tej monety, która jest na samej górze. Słuchajcie, mamy tutaj Napoleona, to jest akurat moneta z początku dziewiętnastego wieku, ponieważ to właśnie za Napoleona zostały, został wprowadzony ten standard sześć przecinek czterdzieści pięć złoto próba dziewięćset, tak? I wszystkie te monety, które na tej tacce w tej chwili widzicie, to jest dokładnie taki standard. Słuchajcie, mamy tutaj sześć czterdzieści pięć złoto próba dziewięćset. Jeżeli ktoś powie, dobra, ale lepsze do inwestycji jest złoto czyste, no to tylko powiem, że bardzo popularne współcześnie wybijane dukaty austriackie, suwereny czy chociażby krugerandy to również nie są monety z czystego złota. One również posiadają domieszkę innych metali, po to tylko, żeby ta moneta była bardziej odporna na jakieś uszkodzenia czy na warunki zewnętrzne. Tutaj mamy monety, które były, które były wybijane normalnie z przeznaczeniem do obiegu, dlatego też nie jest to czyste złoto. Natomiast mamy tutaj pięć przecinek osiem grama czystego złota. I słuchajcie, tak jak powiedziałem, monety Łacińskiej Unii Monetarnej, krajów europejskich, które należały do Łacińskiej Unii Monetarnej, było sporo. Nie chcę tutaj wszystkich w tej chwili wymieniać, ale na pewno warto wspomnieć Francję, Belgię, Hiszpanię, Szwajcarię, słuchajcie, Włochy. Stąd też wybór, jeżeli chodzi o te monety dwudziestofrankowe, jest bardzo duży. Dzisiaj pokażę Wam kilka monet, które są najbardziej popularne, jeżeli chodzi o inwestycje właśnie w monety dwudziestofrankowe, z tego prostego powodu, że zostały wybite w nakładach no, wielomilionowych. Jest ich na rynku bardzo dużo i najprościej je właśnie na, na te monety jest trafić. Natomiast musicie sobie zdawać sprawę, że jest naprawdę sporo monet w tym samym standardzie, natomiast monet rzadszych, w przypadku których no już absolutnie nie możemy mówić o premium rzędu kilku procent, bo czasami jest to premium sięga, sięga, sięgające kilkuset procent. Chociażby monety z krajów tutaj bałkańskich. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od tego, tak jak powiedziałem. Na samej górze mamy Napoleona. Tak, tutaj ostatnio miałem komentarz, że nie wiadomo, o co chodzi z tym spotem. Ja mówiąc spot, mam na myśli cenę giełdową, tak? Czyli to, co znajdziecie gdzieś w notowaniach na bankierze czy na innych serwisach notowania złota czy też srebra. To jest dla mnie cena spot czy też cena giełdowa. Będę tego używał zamiennie. Tej monety zdecydowanie już dzisiaj nie kupicie w, w spot czy też cenie giełdowej plus kilka procent, natomiast wszystkie te poniżej już tak. Słuchajcie, zacznijmy sobie od cesarza Napoleona, który zainicjował w ogóle założenie Łacińskiej Unii Monetarnej. I z takich monet, które są do dostania jako monety dwudziestofrankowe, to są, słuchajcie, Napoleon bez wieńca, Napoleon z wieńcem, różne roczniki, naprawdę bardzo fajne monety. Ja dzisiaj nie będę specjalnie omawiał, z których roczników te monety są, ile i jakie były nakłady, no po prostu jest tego za dużo. Chciałem dzisiaj zrobić taki szybki przegląd. Co mamy dalej, jeżeli chodzi o Francję? Anioł. Również bardzo popularna moneta. Jest tego naprawdę u dealerów czy w sklepach znajdziecie tego sporo. Następnie mamy Ceres. Podobnie jak Anioł, podobnie jak Napoleon, jest tego mnóstwo. Moneta do kupienia bez problemu, spot plus kilka procent. No i ostatnia, czyli Kogut. Najświeższa, jeżeli chodzi o monety francuskie, w sensie najświeższa, że była już wybijana po roku tysiąc dziewięćsetnym, tak? Piękna moneta swoją drogą. To, na co zwraca, to, na co warto zwracać uwagę, słuchajcie, to stan tych monet. Monety te dwudziestofrankowe, tak jak powiedziałem, to były monety wybijane z myślą o tym, że trafiają do obiegu i wiele z nich, zwłaszcza tych starszych, do tego obiegu trafiła. To, co dzisiaj jest nam oferowane jako produkt inwestycyjny, kiedyś było zwykłym pieniądzem i najzwyczajniej w świecie zużyło się w obiegu. Jeżeli sobie taką monetę, im starszą, na przykład z jakimiś przetarciami położycie na wadze, to ona nie będzie miała dokładnie sześć czterdzieści pięć, może mieć troszeczkę, troszeczkę mniej. Moim zdaniem w przypadku zakupu tych monet najlepiej jest je kupować gdzieś, gdzie mamy dostęp i możemy sobie wybrać konkretną sztukę, którą kupimy. Ja po prostu już kilka razy widziałem, że sprzedawcy sprzedawali te monety wszystkie w jednej cenie. Część z nich była w słabym stanie, a część była prawie że w stanie menniczym. Natomiast ze względu na to, że, że część z tych monet nie, nie ma wartości czysto kolekcjonerskiej, no to cena była za wszystkie monety spot plus pięć procent, tak? Warto po prostu moim zdaniem wybrać jakąś ładniejszą sztukę, żeby najzwyczajniej w świecie cieszyła oko w naszej kolekcji, ponieważ uważam, że ktoś, kto kupuje tego typu monety, to może zbudować świetną kolekcję. No co tutaj macie pokazane w tej chwili, a powiem Wam, że mam dostęp do takiej właśnie kolekcji, gdzie jest jeszcze kilka innych fajnych perełek, pięknych monet, które już są troszeczkę droższe.
Ale jednak, jak to się mówi, robią robotę. Słuchajcie, idziemy dalej. Dalej mamy Szwajcarię. Również bardzo popularna moneta, mnóstwo tego jest na rynku, bez problemu do kupienia. Moneta dwudziestofrankowa. Piękna moneta swoją drogą. Następnie mamy Włochy, tak? Wiktor Emanuel, jest również Umberto. Tutaj go akurat nie ma na tej tacce. Piękne monety, bez problemu do kupienia. Spot plus kilka procent. Dalej Belgia, również spot plus kilka procent, Leopold drugi. No i na końcu coś, co może być już troszeczkę droższe, ale też jest dostępne. Tutaj mamy, słuchajcie, Austrię. Moneta, która została, Austro-Węgry formalnie nie należały do Łacińskiej Unii Monetarnej, natomiast wybiły monety, które były dostosowane standardem właśnie do monet Łacińskiej Unii Monetarnej. I tutaj mamy coś takiego. No, odwrótem trzymam. Tutaj mamy osiem florenów, dwadzieścia franków. Tak ta moneta wyglądała. I ta jest jako jedyna z tych wszystkich. Zobaczcie, tamte pozostałe były odwracane jak odwrotki, a ta jest obracana normalnie jak nasze polskie złotówki. Słuchajcie, więc moim zdaniem monety dwudziestofrankowe świetna alternatywa, jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem złota fizycznego i chce na to przeznaczać stosunkowo nieduże kwoty. Te monety na dzisiaj, ja tu celowo unikam cen, bo to się ostatnio bardzo często zmienia, ale mniej więcej w okolicach tysiąc pięćset złotych są do kupienia. Jeżeli sobie to porównacie, że za monetę jednouncjową musicie zapłacić gdzieś w okolicach ośmiu tysięcy, no to myślę, że na taką monetę bez problemu sobie większość osób może pozwolić. Monety piękne, monety z wartością historyczną, czyli coś, co lubię. Jednocześnie świetny potencjał do zbudowania kolekcji, ponieważ to jest sporo monet podstawowych, które zostały wybite w tak dużych nakładach, że dzisiaj ich wartość to jest właśnie spot plus kilka procent i nie ma problemu z ich tutaj z zbudowaniem jakiejś prostej kolekcji. Podobnie zresztą jak w przypadku monet typu Suweren czy monet z Cesarstwa Niemieckiego, które ostatnio zauważyłem, że lekko zdrożały. Tutaj naprawdę wybór dosyć spory i powiem Wam, że te monety są popularne nie tylko w Europie, ale również na całym świecie. Jeżeli sobie poprzeglądacie kanały y, związane z inwestowaniem w złoto, srebro fizyczne, chociażby w zagraniczne, amerykańskie, dajmy na to, no to tam również monety dwudziestofrankowe zwane Napoleonami, tak, czy, czy po prostu dwudziestofrankowymi monetami francuskimi również się pojawiają. Jest tego naprawdę sporo. Słuchajcie, ten film to pewnego rodzaju wstęp. Ja postaram się bardziej szczegółowo omówić wybrane tutaj monety, które są na tej tacce. Może uda się również coś jeszcze dodatkowo do tego dołożyć. Dajcie mi znać w komentarzu, czy taka tematyka Was interesuje. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy krótki materiał. Zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, cześć.